Siemano, z tej strony eMPlay, a to jest Metro 2033, kolejna misja. Tutaj miałem lekkie problemy z nagrywaniem i przeszedłem kawałek, dosłownie kawałek. Tutaj jeden checkpoint to jakieś minuta gry była. I od tamtej pory tyle co zyskałem nową misję, pogadaliśmy z nimi, oni tu mają problemy. Jezus, a my mamy znaleźć bombę. My mamy znaleźć bombę i ją uzbroić bodajże, ponieważ musimy zasypać tunel. Wara ode mnie. Zagudłaj. Ładujmy sobie tą lampkę, ponieważ ona dość słabo świeci już. Jezus kochany. Czego one tak się na mnie rzucają? Trójeczka. Lecimy dalej. No tu jakieś cienie są. Fuck. Ja nie mogę tam wejść. O co chodzi? Dobra, tak więc się nie będę ich prosił, żeby wchodzić tam. Idziemy na te schody. Niezbyt mi się to podoba. Jeszcze żyjesz? Wypad. Okej. Lampka chodzi, więc wchodzimy tam. Załóżmy sobie maskę gazową. Już tu wiem, że mi nie za ciekawie będzie. Fuck. Zdechłeś? Tak. Przeładujmy sobie. A tu mamy chyba ten tunel zasypać, o ile się nie mylę. Tak, dobra. Więc mamy znaleźć tą bombę. Zaraz ją sobie tutaj poszukamy. Więc jak stąd wyjść? Jakaś amunicja. Wara ode mnie. Jezu, ile tego tu jest. Okej. Szukamy dalej.
Coś tu... No kurde, no. Okej. Tym z głowy. Przeładujmy sobie wszystko, co mamy. Tu nic nie widać. I znowu wyskakują. Ja nie wiem kompletnie, co ja tu mam zrobić. Zaraz zdechnę. Gdzie on jest? Wara. To rzekomo coś tutaj mam zrobić. Ajajajaj, już wiem. Mhm. To mi bardzo ładnie wyszło. Przynajmniej ogarniam, co tu mam zrobić. Dość słabo, ale ogarniam. Więc teraz lecimy sobie, naładujmy sobie najpierw tą lampkę. Schowam tą mysz pod biurko, żeby nie było słychać. Powinno się jakoś inaczej to ładować. No dobra. Ja się z grą kłócił nie będę. Nie tędy, tutaj. Tak. O to chodziło. Jeszcze raz. Dobra, jeszcze odpuszczę to ładowanie lampki. Pobiegnijmy tak. Odłóżmy ten ładunek. No, uzbrój to. Ok. Teraz chyba mam znaleźć tamtego żołnierza właśnie. Przy którym ostatnio byliśmy. Tak, to tu?
No, apteczka też mi się przyda. Fuck. Jak ja lubię, jak z zaskoczenia tak biorą. Naładujmy sobie najpierw to. Bo jednak się to przyda nam. No miło. Czemu ja zawsze sam muszę biegać? Mam tam wejść, znaczy się. Fuck. Okej. Co wy tak skaczeta dziwnie? Podskoczą do mnie, odwrócą się i skaczą dalej. Nie ogarniam tego. Dobra, ja się stąd wynoszę. Dobra. Fuck. Wracam się do nich. Lekko oberwałem oczywiście.
Большая битва за маленькую станцию выиграна. Дальше я не пойду. Я нужен здесь. Тоннели обрушились. Если ты все еще собираешься в полис, тебе придется идти в обход.
Tak, to jest bardzo pocieszające.
Отсюда тебе дорога прямо до Кузнецкого моста. А потом придется идти через станции, принадлежащие или красным, или фашистам. Пойдем.
Ja myślałem, że coś więcej będzie w książce, to tam
Кузнецкий мост — независимая станция.
sporo było na niego poświęcone.
На ней у тебя не возникнет сложностей.
I dość sporo się też od niego dowiedzieliśmy.
Другое дело коммунисты. Они там Строят прекрасный новый мир, но старыми методами.
No i teraz już możemy tędy przejść.
Все прелести государства строгого режима налицо. На Кузнецком мосту разыщи моего знакомого, Андрея, мастера.
Co to jest?
Скажи, что от меня. Он тебе поможет.
Pokaż mi cele misji.
Храм надежды. Даже в нынешние времена мы не можем избавиться от вещей, которые делают нас людьми.
Okej. No to jakiś cmentarz jest chyba. Aha.
Вот и все. Забирайся. Помни, все зависит от тебя и только от тебя. До встречи, Артем. И удачи тебе.
Czyli koniec.
Кузнецкий мост был необычной станцией.
To mamy kolejną misję za nami.
Он весь состоял из мастерских.
Dość krótki odcinek, tak 12 minut będzie.
Тут собирали большую часть оружия, обращавшегося в метро.
No i jak na razie to dzięki za oglądanie.
Я искал.
Zapraszam na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że się podobało, bo to już widzę, że trochę subów mi spadło. Nie wiem czemu. No ale to tak jak mówię. Mam nadzieję, że się podobało wszystkim. W następnym odcinku będziemy sobie kontynuować naszą misję. Dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia. Na razie.